Witajcie, kochani. Są trzy sposoby, dzięki którym możemy ograniczyć spożywanie białego cukru w naszej diecie. Pierwszy to taki, że dodawajmy mniej cukru, jak robimy na przykład ciasta, ciasteczka. Moim zdaniem w przepisach jest dużo, za dużo tego cukru dodawanego. Jak dodamy o połowę mniej tego cukru, też będzie dobrze. Jako drugi punkt to zastępujmy cukier miodem, który jest niesamowicie zdrowy, jest bombą mineralną, witaminową. Koi nasze nerwy, wzmacnia serce, ożywia nasz mózg, walczy z bakteriami, więc jest bakteriobójczy. Jest niesamowicie pyszny i zdrowy. Trzeci punkt to taki, żeby używać więcej bakali, które są bardzo zdrowe, mają dużo minerałów i witamin. Bakali, moreli. Na zdrowie.